Właśnie pojechałem dzisiaj po Social Security Number. Niestety pocałowałem klamkę, bo akurat w soboty mają zamknięte do 12.
Moi aussi j'ai une fée chez moi, sous les gouttières
Ale wreszcie tutaj czuję się trochę jak w Stanach, bo przyjechałem sobie do miasta i
je l'ai trouvée sur un toit.
pod samym, kurwa, pod samą dupą jest takie wielkie bydle.
C'était un matin, sentait le café, était recouvert de givre, elle s'était cachée sous un livre et la lune finissait ivre.
Tuż obok jest nie mniejsze, dużo, tam kolejne. Tam dalej Empire State Building i inne takie rzeczy jak Huntington i jakiś US Bank, których nie znam.
Moi aussi j'ai une fée chez moi, et sa traîne est brûlée.
No ale tu jest Ameryka, tu się czuje człowiek w Ameryce.
Elle doit bien savoir qu'elle ne peut pas, ne pourra jamais plus voler.
No nie wspominając już o flagach, ale jest dobrze.
Essayez avant elle, avant toi,
Stoję też na takiej samej kładce jak tam i czekam na moją dwójeczkę. No, wracam z powrotem na uczelnię, zająć się jakimiś rzeczami produktywnymi. Zobaczymy, kiedy przyjedzie mój wybawca, bo jak zwykle jest zimno, jak zwykle relacja z przystanku jest zimna.
Des périodes d'hiver, et reste à la maison, à la fenêtre.
No to pozdrawiam gorąco z zimnego Columbus. Właściwie to nieważne, skąd wracam, ważne, że trafiłem tutaj do takiej dzielnicy, gdzie są chyba domy studenckie.
Moi aussi j'ai une fée chez moi, et lorsqu'elle prend son déjeuner, elle fait un bruit avec ses ailes grillées.
Tutaj mamy Alfa Gamma Rho, Omega Theta, chyba. Albo nie wiem.
Je sais bien qu'elle est déréglée, mais je préfère l'embrasser
Duże litery greckie nie są mi jeszcze tak dobrze znane. Ale to ciekawe tutaj wygląda, nie powiem.
entre mes doigts. Moi aussi j'ai une fée chez moi.
Tylko jak wydaje się, że to jest wszystko strasznie zaniedbane. A ewentualnie to jest urok tutejszej <clears throat> jesieni. Albo właściwie już zimy, bo jest tak z minus 2 stopnie. No ale do zobaczenia. Witamy ponownie. Dzisiaj jest niedziela, bodajże 20 grudnia, godzina 10:20. Słonecznie, przyjemnie. Nie jest nawet tak bardzo zimno, jak można byłoby się wydawać. Jest około 0 stopni. Ostatnie przemyślenia co do temperatur to ewidentnie mamy chyba ocieplenie klimatu. Ani w Polsce, ani tutaj nie widać było nigdzie, nigdy śniegu. No ale chuj wymusił. Jak nie Ameryka. Idę teraz na wydział.
<clears throat> No, wracając do śniegu, to jedynie wczoraj widać było, że przez chwilę jakby pruszył, ale od razu się roztapiał, więc było tylko mokro, bo było ciepło. Podobno Ohio jest wyjątkowo zimne, no ale nie dzisiaj i nie ostatnio. To, że było zero, to jeszcze niczego nie dowodzi i nic nie udowadnia. No, na jedno wychodzi. No ale w każdym razie idę na uczelnię, mimo że jest niedziela. Muszę ogarniać trochę. Wykorzystywać ten czas tutaj, że jestem tutaj. Przynajmniej tak sobie powtarzam. I może to kiedyś zaprocentuje, nie wiem. W każdym razie robię więcej, na pewno robię więcej niż robiłem w pracy. No ale to nie jest jakiś wielki sukces. No nieważne. No tak jak mówiłem, speed limity są małe. O, w ogóle to wydział około tygodnia temu całkowicie opustoszał. Jest, no jakby umarł wręcz. Mimo tego, że jest niedziela, to jednak widywało się tu ludzi. A przynajmniej tydzień temu. Dzisiaj już nikogo tu nie ma. Jak będziemy wchodzić do sali komputerowej, to zobaczycie. Pokażę wam taką mapkę. Jest, no będzie wszystko puste, tak? No ale to dobrze, w sensie, znaczy dobrze i niedobrze, no bez znaczenia tak naprawdę, jedynie taka ciekawostka. Bez znaczenia dla mnie, bo ja i tak to muszę przyjść, i tak to muszę robić. A że sala komputerowa jest lepsza niż moje własne biuro, no to wiadomo, przecież nie będę się tam męczył. Ładnie dzisiaj jest. Tak to jest non stop chmurno. I nie jest tak przyjemniej. No, a dzisiaj jest trochę słońca, to aż wziąłem kamerę, pomyślałem, że do was pogadam. Tam co widać przed nami takie białe pasy, to jest stadion. Może w przyszłym roku, jak zacznie się sezon, uda mi się pójść na jakąś grę i coś pokręcić, nagrać, zdjęcia porobić, zobaczymy. No jest nasz wydział. Ja muszę wyciągnąć teraz kartę, bo chyba drzwi są zamknięte. Już w sumie wczoraj zamknięte. Tu podobno ktoś kogoś chciał okraść, jakieś czarnuchy. Nie to, że jestem rasistą, no ale Ewidentnie było napisane, że troje czarnych ludzi podeszło do gościa i zebrało mu telefon. Typowe? Kto wie? No, dostaliśmy nawet mail. A skąd to wiem? Dostaliśmy maila od zarządu. Od... nie wiem, jak to nazwać. No nieważne, dostaliśmy maila oficjalnego od uczelni, że doszło do... nie doszło do tragedii, ale doszło do przestępstwa. No i ja. Ja uważam, że to dość zabawne, że akurat czarni akurat zabrali białemu. Już nie było napisane, no ale komu innemu, swojemu by nie zabrali. Pomijając, że proszę, jest 10:25, a ja już w pracy. W niedzielę. Tutaj widzimy mapkę. O, wszystko na zielono. My będziemy tutaj. Tutaj będziemy rozmawiać przez telefon. Tam jest drukarka, na której sobie wydrukuję pewnie jakiś plakat albo jakieś zdjęcie. A tu jest nasz pokój. Tu będziemy robić rzeczy. Jest trochę ciemno, ale... O, jak fajnie się wszystkie światełka świecą. Ciekawe, czy to będzie widać. Oto ja. Cześć. Cześć wszystkim. Pierwszy dzień świąt. Kasia jest z nami. Przywitaj się, Kasia.
Cześć wszystkim. Kasia.
Cześć, Kasia.
Witamy oglądających.
Wczoraj mieliśmy naszą polską wigilię. Było cudownie. Dzisiaj już nie jest tak cudownie, bo jesteśmy na zewnątrz i jest zimno. Dodatkowo Kasia nie może chodzić, bo jest chora.
Bo coś jej się stało. A jutro Spisz nam zrobi jajecznicę.
Coś jej wypadło. O, bardzo chętnie.
No miałeś zrobić.
No tylko musimy jajka mieć. No, także jesteśmy na kampusie na jakiejś części industrialnej, chyba gdzie jest ogrzewanie. Proszę bardzo, kominy. Energetyka.
Tutaj jest.
Mamy całe to.
Jak Kacper zauważa, tutaj jest część siłownia i basenowa.
Tak.
Po prawo mamy stadium.
Naprawdę?
Jeżeli chodzi o pogodę, to jak na święta jest kiepska, bo wczoraj było 15 stopni w dzień, dzisiaj jest 5 stopni.
I nie ma śniegu.
Bystre oko obserwatora zauważy to. Nieuzbrojone, chociaż w tym wypadku uzbrojone.
Mam okulary ze specjalną opcją.
Jest ciepło. Jest ciepło, nie ma śniegu. Jest bardzo mało ludzi na zewnątrz. Właściwie to jestem dość zdziwiony, że widzimy kogokolwiek.
Tylko Chinole, bo oni nie obchodzą świąt.
Tak jak my, Polacy.
Tak jak my, Polacy, Chinole nie obchodzą świąt. Podejdziemy sobie do siłowni, zobaczycie, jakie tu cuda mają.
Zobaczysz tutaj, to jest dwa piętra, to jest położone.
Jezus Maria, to wszystko w Ameryce.
No ale ostre, nieźle, co?
Czekaj, to podejdę z tym.
Koniec.
Tu jest część siłownia. To jest pierwsza część tak naprawdę. Zaraz podejdziemy do drugiej. O, Chinole robią zdjęcia. Widzimy część stadionu. Czy to nam coś zasłania, ale... O, proszę bardzo.
Nieźle. A wy możecie poćwiczyć?
Tak.
Jak zapłacimy.
Kupić wstęp.
Ale musicie to całe takie 80.
Są różne pakiety.
Liczy się Kasia, zobacz, bo tu masz jeszcze ileś tam pięter.
Jezus.
No, także miejsce dla wszystkich, dlatego jest pusto.
A i zobacz, tu masz kolejne, masz halę tutaj z kolei do kosza i tam do koszykówki.
Ale kurczę, ciekawe, czy tak w normalnym dniu by naprawdę jest dużo ludzi.
Trochę jest.
W dniu takim studenckim to jest po prostu...
No, to będziemy kończyć. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Kasia jest zachwycona. My też.
O, to może...
I walked into the room dripping in gold.
Zdaje się, że jesteśmy na jakimś pomniku poświęconym ludziom, którym udało się wyzdrowieć z raka. Może to być potwierdzone tutaj.
Knowing
Chodź.
gates control.
Dawaj.
Oh, I can melt so why can you want me like the other boys do? They stare at me while I crave you.
A tamta rzeźba to ludzi wyleczonych z raka przedstawia, albo z rakiem.
Brawo, Kacper.
Tak jest napisane?
No prawie, there's hope. <laughs>
No, no widzicie, domyśliłem się po ich twarzach, nie?
Mhm. Wiecie, dlaczego
No.
Steve Jobs umarł na raka?
To jest kawał, czy to jest...
To nie jest kawał, to jest smutna, smutna prawda.
Dlaczego?
Bo uważał, że może go wyleczyć ziołolecznictwem i takimi innymi.
No, on był chory na raka trzustki, a on jest praktycznie.
On...
Widać drzewo.
No właśnie. On jest wyleczalny, ten rak.
No. Bardzo jakiś tam małym procencie.
Freestyler. Rock the microphone. Carry on with the freestyler. I got to throw on and go on. You know I got to flow on. Select us on your radio, play us, 'cause we're friendly for ozone. But that's not us, so hold on. Tight as I rock the mic, right? Oh, excuse me, pardon. That's a synchronizer with the analyzer. Coming wipes the session. Let there be a lesson question. You carry protection, now will your heart go on like Celine Dion? Come a chameleon, yeah. Straight from the top of the dome. As I rock, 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 rock.